Wszystko na to wskazuje, że powstanie strefy płatnego parkowania w Cieplicach Śląskich Zdroju jest już tylko kwestią czasu. To oznacza, że miejskie parkingi nie będą już bezpłatne i osoby chcące pozostawić swój pojazd w takim miejscu będą musiały uiścić opłatę. Tak jak ma to miejsce w centrum Jeleniej Góry.
Strefa płatnego parkowania w Cieplicach jest to projekt, który już powoli coraz bardziej się urzeczywistnia. Mamy takie plany, żeby ją wprowadzić. Na pewno sama przebudowa Placu Kombatantów nam w tym pomoże, gdyż no, usystematyzujemy parkowanie, wyznaczymy miejsca postojowe, natomiast na całość zmian myślę, że jeszcze, jeszcze troszeczkę będziemy musieli poczekać. No, prowadzimy analizy związane i z tą strefą, która znajduje się w centrum, tak żeby, żeby zobaczyć, na ile ona jest dostosowana w tej chwili do, do realnych potrzeb, na ile gdzieś być może trzeba ją zmniejszyć, gdzieś być może trzeba ją powiększyć i myślę, że jeżeli będziemy wprowadzali zmiany, to jedną dużą uchwałą, tak żeby, żeby kilkukrotnie nie, nie wychodzić z tym na sesję.
Tylko w tym roku strefa płatnego parkowania miastu przyniosła około dwóch milionów trzystu tysięcy złotych dochodu. Po rozszerzeniu jej na Cieplice ta kwota z pewnością byłaby jeszcze wyższa.
Zgodnie z ustawą o drogach publicznych ona ma wymusić rotację pojazdów, tak? I temu przyświeca główny cel. I założenie oczywiście na pewno wpływ finansowy jest, natomiast to, to, to nie jest głównym celem miasta, żeby na tej strefie zarabiać, tylko właśnie, żeby wymusić rotację.
Jakie ulice objęłaby strefa płatnego parkowania w Cieplicach Śląskich Zdroju?
Na pewno okolice Placu Kombatantów, być może z drugiej strony ulica Czerwi, tak, gdzieś tutaj plac Zdrojowy, Źródlana, tak, te, te okolice, takie stricte, stricte turystyczne, można powiedzieć, powiedzieć rejony.
Z tego, co się dowiedzieliśmy, strefa płatnego parkowania w Cieplicach mogłaby zostać wprowadzona w połowie przyszłego roku.